Tradycyjnie z okazji rocznicy odzyskania niepodległości zorganizowany został indywidualny turniej strzelecki. siedemnasty indywidualny turniej strzelecki o nagrodę burmistrza Karlina odbył się na strzelnicy L O K w Zwinisławiu.
No to już e, tradycja jest chyba prawie dwudziestoletnia tak naprawdę i, i mamy dwa takie turnieje. Jeden wiosenny związany z rocznicą Konstytucji trzeciego maja, a drugi właśnie jesienny e, i święto Niepodległości jedenastego listopada. E, Zastanawialiśmy się, w jaki sposób można uczcić te bardzo ważne, myślę, że najważniejsze daty w historii naszego narodu. E, oprócz e, takiego uroczystego obchodzenia, czyli mszy za ojczyznę, czy, czy składania wieńców e, i wiązanek. No i wtedy zrodził się pomysł właśnie, żeby e, zorganizować taki turniej i tak jak powiedziałem, kontynuujemy to już od ponad dwudziestu lat.
Zawody odbyły się w konkurencjach karabin sportowy, pozycja leżąca, kobiety, mężczyźni oraz młodzież. Zawodnicy oddali po osiem strzałów z karabinka sportowego kaliber pięć i sześć dziesiątych milimetra do tarcz na odległość pięćdziesięciu metrów. Po podliczeniu punktacji jury wyłoniło zwycięzców. W kategorii młodzieży pierwsze miejsce zajął Maksymilian Mazurek, drugie Jakub Matczak, a miejsce trzecie wywalczył Jakub Denis. Wśród kobiet najlepsza była Marzena Czarnas.
Obchodzenie Święta Niepodległości w taki sposób jest, uważam, fantastyczne, zresztą pogoda nam służy. W moim przypadku strzelanie jest czymś, wracam po latach, ponieważ mogę się przyznać, że w, w licealnych latach strzelałam w drużynie, można powiedzieć półzawodowo. Nawet na swoim koncie mam wicemistrzostwo województwa, ale jeszcze wtedy koszalińskiego. Także teraz fantastycznie mogę sobie powtórzyć, utrwalić, przypomnieć, jak to było. Fantastyczna sprawa. Zresztą organizacja, jestem, jestem tutaj po raz drugi, w ubiegłym roku z grupą zespołu szkół również byłam, w tym roku też jesteśmy z grupą, także super, bardzo fajnie, polecam. W taki sposób powinniśmy również się integrować jako spo-, społeczność.
Drugie miejsce zajęła Katarzyna Strychanowska, a trzecie Marzena Pączek. Największą liczbę punktów wśród kobiet zdobyła startująca poza konkursem Emilia Filipowicz, prezes Zarządu Obiektów Sportowych, Turystycznych i Rekreacyjnych. W kategorii mężczyzn pierwsze miejsce zdobył Piotr Woś, drugie Andrzej Sochacki, a trzecie Franciszek Terech. Zwycięzcy otrzymali nagrody rzeczowe.